Dzień dobry o tym pięknym poranku. Jest słonecznie, no ale ja mam do zrobienia 16 km i witam Cię w drugim epizodzie sezonie. W drugim sezonie, tak to się powinno mówić, vloga Prosty Facet, także będzie ciekawie, wracam. Powiem Ci potem, dlaczego mnie nie było i co się będzie działo teraz. Także tyle, a ja lecę z 16-18 km zrobić dzisiaj, bo za 2 tygodnie maraton we Wrocławiu, a pod koniec miesiąca Warszawa.
Yo, yo.
I zrobione kawałeczek. Natomiast w bardzo ładnych okolicznościach przyrody. Może. Także teraz buty zdjęte, chwila przerwy, a potem jest koło 10, więc śniadanie. No i napić się wody. A tu też jakieś zawody. Gdzieś tam.
Zwieńczamy właśnie takim biegiem z medalami.
To już wiem. Run This Morning. Tak się nazywa. Ludzie lecą 5 km po plaży. Tutaj meta. Jest pięknie. Dobry sposób na spędzanie poranka. A któż to tam jest? Cześć! Witam Cię serdecznie w nowym odcinku vloga Prosty Facet. Ja nazywam się Irek Krajewski i to jest sezon drugi. Pierwszy odcinek sezonu drugiego, który pojawia się po przerwie wakacyjnej. I w tym odcinku chcę Ci powiedzieć, dlaczego mi nie było, dlaczego zrobiłem sobie przerwę i musiałem sobie ją zrobić, ale również będzie o tym, co zobaczysz i dlaczego warto to oglądać, a będzie się troszkę działo, będzie bardzo dużo ciekawych rzeczy, także za chwilę na tablicy i wyjaśnię też, skąd ta koszulka. I mam tutaj swoją tablicę, którą używałem w sezonie pierwszym, chociaż on tak się nie nazywał, bo sezon pierwszy vloga zacząłem nie mając żadnego doświadczenia we vlogowaniu i cały czas się tego uczę. I odcinki leciały kawałeczek po kawałeczku, natomiast później jakoś przerwałem to, miałem nieregularność i nie wróciłem do tego. I to, co dla mnie jest potrzebne czasami, potrzebuję taką przerwę i będę dzielił tego vloga na sezony. Więc tamten sezon, mimo że się tak nie nazywał, to jest sezon pierwszy, sezon drugi to jest dzisiejszy odcinek i kolejna. Dlaczego mnie nie było? Rozwodzę się już 3 lata i walczę o swoją córkę. I rok czasu nie widziałem swojego dziecka, które ma 5 lat.
I to jest, każdy z nas ma pewne trudne sytuacje w życiu, to jest jakaś moja, która wisi, to jest stresor, który jest w moim życiu. Bardzo trudnym doświadczenie, natomiast założyłem tego vloga właśnie po to, żeby w pewnym sensie układać sobie myśli i takie konstruktywne sposoby działania i przeciwdziałania takim sytuacjom jak ta, bo różne rzeczy się dzieją. I czasem jest tak, że jest ktoś po drugiej stronie, kto nie chce współpracować albo wręcz robi tobie na przekór. I to jest trudna sytuacja i co wtedy robić? Ja zawsze wybieram konstruktywne rozwiązania, szukam ich przynajmniej. Jeżeli nawet czegoś nie widzę w danej chwili, to staram się znaleźć kogoś, kto mi pomoże, albo porozmawiać z kimś, kto jest w tym miejscu, w którym ja bym chciał być, a już przeszedł tą trudną ścieżkę, ale czasami jest tak, że nikogo w ogóle nie można znaleźć i wtedy trzeba i warto się opierać na pewnych wartościach i wtedy warto być konkretnym i trzymać się tego, co się ustaliło. I takim moim sposobem dla Lili, dla Liliany, która ma teraz 5 lat, i ostatnio widziałem, jak ja 2 miesiące po swoich czwartych urodzinach biegam maratony trochę, żeby zaprotestować tej sytuacji, a inna sprawa to robię swoje rzeczy w sądzie po to, żeby walczyć. I nie będę wchodził w swoje osobiste rzeczy, bo te tematy oczywiście przeżywam. Oczywiście one powodują we mnie emocje i są trudne. Być może coś powiem więcej, ale dzisiaj taki coming out chcę o tym powiedzieć, bo to jest bardzo ważne i lubię transparencję, transparentność tutaj, przejrzystość na tym vlogu. Ten vlog jest dla Liliany, on jest dla mnie, on jest dla Ciebie. Dla Ciebie, dlatego że mam nadzieję, że to, czego mnie nauczyła ta trudna sytuacja, ona jest bardzo trudna, przyda się Tobie, żeby szybciej przejść czy wyjść z różnych innych trudności, bo to jest tak, że czasami ktoś ma ten głębszy dół, który trwa przez więcej lat i teraz wszyscy mamy swoje trudności. Natomiast jak ktoś długo siedzi w jakiejś trudnej sytuacji, no to zbiera bardzo dużo doświadczenia. Może to nie jest nic dobrego, ale na pewno Tobie się przyda, bo musiałem sobie radzić z bardzo trudnymi sytuacjami. I teraz, co będzie w drugim sezonie? Drugi sezon. Więc jak radzić sobie z ekstremalnymi przeciwnościami? I tak też warto sobie przy okazji określić, co to jest to ekstremum, bo co to jest, bo Może to są jakieś proste sytuacje. My żyjemy w stosunkowo spokojnych czasach, w miejscu, gdzie nie ma wojny teraz, obecnie i na razie nie zapowiada się, żeby coś takiego było. Oczywiście są jakieś katastrofy naturalne, ktoś zostaje czasem okradziony, coś zachoruje, natomiast to nie są sytuacje, gdzie my walczymy o swoje życie każdego dnia i powinniśmy być wdzięczni czy Bogu, czy komukolwiek, jeżeli nie wierzysz, i naprawdę cieszyć się z tego. Więc to ekstremum to jest tak naprawdę to, co ty sobie określasz. No ale o tym będziemy mówić. Druga rzecz to jak jest ciężko, warto mieć pewne nawyki i to, co się sprawdza, to jest robienie właściwych rzeczy we właściwym czasie i taka koncentracja na tym, co jest najważniejsze, na priorytetach. I też układanie pewnych rzeczy, które trzeba robić. I nazwałem to, jak stawać się profesjonalistą każdego dnia, bo czasami są bardzo duże rzeczy i bardzo odległe w czasie, które trzeba zrobić. Czasami coś trwa latami, czasami o coś walczysz latami, nie wychodzi albo masz wrażenie, że to się oddala, oddala, oddala i nie masz na to wpływu. I ważne, żeby duże cele dzielić na małe kawałeczki i być wytrwałym w tym, żeby dążyć do tego, ale każdego dnia robić ten mały krok. I to jest stawanie się profesjonalistą i to jest trochę hołd dla Stevena Pressfielda, który napisał książkę Turning Pro. Świetna książka, która jest drugą taką, która mi w tym roku tak bardzo pomogła. Więc polecam Pressfielda, ale najpierw jest The War of Art. To jest może książka, którą warto wcześniej przeczytać. Albo Do the Work. Także Steven Pressfield generalnie jest pisarzem, jest świetny, zajmuje się też tym, co robić, żeby wychodziło, żeby po prostu robić. A my mamy często problemy z tym, że mamy wiele marzeń, ale niestety nic z nich nie wychodzi, a potem żałujemy, że czegoś nie zrobiliśmy. I trzecia rzecz, to troszkę powiem, chcę, żeby ten vlog był bardziej osobisty, więc powiem o tym, jak postanowiłem walczyć o swoją córeczkę i co robić, gdy właśnie druga strona nie współpracuje, ale nie będę wchodził w tę sytuację konkretnie, więc będę mówił pewnymi ogólnikami. Dlaczego? Dlatego, że sprawy rodzinne to są sprawy rodzinne, pewne sprawy się toczą i toczą się w sądzie i nie chcę ich poruszać. I najważniejsze jest to, czego ja się nauczyłem i co tobie może dać wartość.
To, co jest bezpośrednio przekłada się na tę sytuację, tak jak moja sytuacja wygląda, nie jest, myślę, istotne dla Ciebie. Istotne są te lekcje, które ja wyniosłem i tak samo, jeżeli Lila będzie to słuchać za jakiś czas, jeżeli będzie, bo może nie będzie i nie dotrze do tego nagrania, to też chcę, żeby budowała swoją mądrość albo żeby wiedziała po prostu tak ogólnie, jak jej tata o tym myśli. Walka trwa. Na razie na torach do biegania, czy w zasadzie biegam po asfalcie. Będę do tego wracał, będę do tego nawiązywał i tyle. Oraz, czy warto być dobrym? Dobre pytanie. Nie będę na nie w tej chwili opowiadał. Czy emocje, czy działanie? Co jest ważniejsze? Co powoduje, co jest pierwsze, czy jajko, czy kura? A może myśli są najważniejsze? Na pewno będzie tego dużo. Jak żyć w prawdzie? No i warto sobie zadać pytanie, czyjej prawdzie, bo każdy ma swoją prawdę i ludzie często twierdzą, że moja prawda jest bardziej prawdziwa od swojej prawdy. Mam różne wizje rzeczywistości, różne dążenia, różne cele, a jednak musimy żyć w społeczeństwie i tak naprawdę co jest dobre dla ciebie i czy warto się ośmielać robić swoje rzeczy po swojemu i przeciwstawiać się często niektórym osobom. Bardzo ciekawe pytanie i będzie o tym w drugim sezonie. No i przede wszystkim odwołanie do tego, jak być profesjonalistą i znowuż jak zaczynać, jak robić, co robić i co robić, kiedy nie wychodzi. Czy się załamywać, czy się podłamywać. No właśnie, jak? Mam odpowiedzi na te pytania i ja cały czas trzymam się bardzo tego, bo to bardzo pomaga, czyli mam swoje cele. Każdego dnia staram się robić to, co mam do zrobienia. Różnie wychodzi, czasami nie wychodzi, a czasami bardzo dobrze wychodzi. I są sposoby na to, żeby wzmacniać też swoją aktywność i działanie. No i wierzcie, będzie o bieganiu, ale jest też miejsce na Twoje propozycje, więc jeżeli masz jakieś propozycje, czegoś chcesz się o mnie dowiedzieć, to mogą być nawet bardzo takie osobiste pytania. W jaki sposób je zaadresuję, więc możesz je zadać pod tym filmem wideo, czy to jeżeli widzisz na Facebooku w komentarzu, albo na YouTubie też można robić komentarze. Można anonimowo je zadawać, albo możesz napisać na maila prostyfacet, razem pisane, .pl@gmail.com i znajdziesz to pod tym adresem w zakładce kontakt, jeżeli taka jest, już nie pamiętam, ale na pewno to uzupełnię. No i bieganie.
Szykowałem się ostatnio do biegania. Bieganie jest świetną rzeczą, która wzmacnia moją decyzyjność, moją aktywność i moją energię. Energię, którą potrzebuję, bo to, co tutaj widzisz, kosztuje dużo, dużo emocji. No bo jednak kocha się swoje dziecko i to kosztuje dużo energii, jeżeli się na tym skupiać. Mi energię pozytywną daje bieganie i takie cele biegowe, które mam. I to będzie, jeśli się nie mylę, 16 w niedzielę, 16 września Wrocław maraton. Tam biegnę i Warszawa 30 września. I to będzie bardzo ważny bieg, bo zbieram pieniądze na fundację Dajemy Dzieciom Siłę. To jest fundacja, która pomaga dzieciom, które doświadczyły przemocy w rodzinie. I jest to dla mnie o tyle ważne, że dla mnie na przykład alienacja dziecka od rodzica jakiegokolwiek jest przemocą psychiczną i to jest bardzo istotne i to podkreślam. I przyjąłem sobie za cel, że wspomogę tę fundację, wspomagam ją, płacąc co miesiąc jakąś kwotę, przelałem również pieniądze i pod tym wideo jest link bezpośrednio do składki, która jest przypisana do mojego numeru startowego, natomiast ja biegnę w drużynie Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę i te pieniądze, które do fundacji pójdą, służą raz wsparciu telefonu, który jest po to, żeby dzieci mogły zadzwonić i uzyskać natychmiastową pomoc i wsparcie w sytuacji, kiedy czują się poszkodowane albo jest jakaś przemoc. Ale Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę prowadzi również ośrodki, gdzie znajdują się specjaliści i dokonują diagnozy takich sytuacji, gdzie jest przemoc i dają wsparcie też fachowe. I dają również wsparcie całym rodzinom, czyli również rodzicom. Jeszcze będzie, myślę, vlog, jeżeli mi się uda namówić kogoś w fundacji o tym, co oni robią, jak działają. Natomiast tyle na dziś. Bardzo Cię proszę o wsparcie. Możesz przelać 10 zł, 15, 20, 50, 100 tysiąc. Każda pomoc idzie na fundację, a ja biegnę w ich koszulce 30 września w Warszawie, jeżeli nie pomyliłem tego, czyli w niedzielę ostatnią wrześniową zobaczysz mnie w maratonie, więc będę na pewno jakąś relację robił, czy po prostu nagram parę kawałków z trasy.
I to tyle. Sezon drugi, vlog Prosty Facet. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Musiałem też wrzucić to, co mam na sercu, co mi leży i zapraszam Cię do oglądania. Przede wszystkim te odcinki są dla Ciebie i zawsze staram się dawać tutaj coś, co jest wartościowe i może pomóc Tobie, bo każdy z nas może mieć swój problem, swojego wroga, swoje trudności w tym, żeby odczepić się od zamartwiania się, bo mamy stres, bo mamy stresy w pracy, bo ktoś nam źle życzy, bo mamy jakieś trudności, albo mamy kogoś chorego w rodzinie. I warto szukać konstruktywnych rozwiązań i wychodzić z tego. A to gość, który mnie nawiedził. Ćma, ale taka nie byle jaka. To tyle w tym odcinku. Natomiast to, co było na początku odcinka, to są nagrania z niedzieli, z biegu niedzielnego. Dzisiaj jest poniedziałek i mam nadzieję, że obejrzysz to poniedziałek, a jak nie, to we wtorek. Tyle.
Yo, yo.